Na pomeczowej konferencji obu, obydwu panów trenerów, pana Jacka Magnuszewskiego, trenera Wisły Płock oraz pana Krzysztofa Bukalskiego, trenera Garbarni. I bardzo proszę o pomeczową opinię pana, trenera gości, pana Jacka Magnuszewskiego.
Przede wszystkim zacznę, że nie jestem trenerem Wisły Płock, tylko Wisły Puławy, także nic się nie stało, ale takie drobne sprostowanie.
Wisły Puławy, bardzo przepraszam.
Na pewno cieszę się z tych punktów na bardzo trudnym terenie, bo, bo gar-, drużyna Garbarni to dobry zespół, wiedziałem, już miałem informację, jak gra. Wiedzieliśmy, że nas czeka ciężka przeprawa. No i tak dzisiaj było. Staraliśmy się grać solidnie w obronie, kontrować w pierwszej połowie. Uważam, że no, powinniśmy prowadzić, bo mieliśmy no, może trzy, cztery doskonałe sytuacje, których no, nie wykorzystał Konrad Nowak. Drużyna Garbarni w drugiej połowie, w pierwszej połowie także nam dwa razy zagroziła, także szczęście się do nas uśmiechnęło. Bramka, która no, no, dawała nam jakiś spokój. Myśleliśmy, że będzie, będzie się dalej tak układał. No niestety przeciwnik przycisnął, zmusił nas do, do głębokiej obrony, stwarzał sobie jedną za drugą sytuację, zdobył bramkę i, i tutaj tak się mecz otworzył, że była sytuacja raz z jednej, raz z drugiej strony. Do nas się szczęście uśmiechnęło, że to my zdobyliśmy tą bramkę. W końcówce po ładnej kontrze Konrad Nowak z Szczupakiem zdobył bramkę i dowieźliśmy do końca, mimo że, że wynik ten był no, nierozstrzygnięty. Rzut wolny, czerwona kartka dla naszego bramkarza, Łukasz Hoja, który wszedł, popisał się znakomitą interwencją, no i uratował nam, uważam, zwycięstwo w tym meczu. Podsumowując ten mecz, powiem tylko tyle, że na pewno to było super widowisko dla, dla kibiców, no bo mnóstwo sytuacji było, były kartki, uważam, że trochę za dużo. Na pewno mniej radosny dla trenerów był ten mecz, bo, bo mi na pewno siwych włosów przybyło. Trener też tutaj na pewno nie jest zadowolony przede wszystkim z wyniku, ale, ale no cieszę się, że w końcu szczęście to do nas się uśmiechnęło i my przechyliliśmy tą szalę zwycięstwa w tym bardzo ważnym meczu na, na swoją korzyść. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o swoją opinię pana trenera Krzysztofa Bukalskiego.
No my w zgoła innych nastrojach po tym meczu. No, powiem tak, że też mieliśmy informacje na temat Wisły Puławy, <laughs> na temat Wisły Puławy i wszystko to, co, wszystkie nasze informacje, które zdobyliśmy, które widzieliśmy, no potwierdzili, Wisła potwierdziła w dzisiejszym meczu. No, w zasadzie Wisła nas niczym nie zaskoczyła i, i Wiedzieliśmy praktycznie wszystko i pomimo tego nie potrafiliśmy temu zaradzić i to jest, to jest właśnie nasz, nasza bolączka. No. Wiedzieliśmy, że w ten sposób Wisła zagra, że zagra z kontry, że najgroźniejszym zawodnikiem jest Konrad Nowak, który często zbiega na te piłki prostopadłe, szuka sobie tego miejsca, jest, jest bardzo szybki, dynamiczny. Mieliśmy <clears throat> podwajać tego zawodnika, no niestety, niestety no, no zbyt często ten Konrad dochodził do tych sytuacji i, i tutaj no, trzeba, trzeba no, zwrócić na to uwagę, że no, za często, za często, za często i no, pomimo tego e, próbowaliśmy mm, w ogóle na ten mecz wystawiliśmy bardzo ofensywne ustawienie i, i założenie było takie, że no, no wiedząc, że zespół że będzie się bronił, chcieliśmy próbować rozmontować. No i tym mieliśmy tę sytuację, potrafiliśmy po, po często mm, dobrych akcjach zespołowych doprowadzić do takich sytuacji. Niestety brakowało szczęścia w pierwszej połowie, tak jak Koźli czy, czy Kamil Rado. No, tam, no to, to, to już takie naj, naj, najbliżej, co mi, co mi teraz akurat, co, które sobie przypominam. Były też inne, no szkoda, szkoda, no druga połowa wychodzimy, wyciągamy ten remis. No Wisła się, Wisła wydaje się w tym momencie, że jest bezradna, zaczynamy grać zdecydowanie jeszcze lepiej. No i kontra, i, no i niestety i druga bramka. No i przy, przy czym kontra, no, no niestety, niestety no jeden zawodnik na trzech naszych w polu karnym i, i, no i w okolicach pola karnego, no i no niestety strzela bramkę, no także. No także, no, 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 no cóż można powiedzieć, no, no bardzo nam przykro, że zawiedliśmy kibiców i, i zawiedliśmy na pewno samych siebie, ale no ale cóż, no, są następne mecze, yy, na pewno z ciężkimi rywalami. Zespół pokazał, że potrafi bardzo dobrze konstruować akcje, yy, gra z dużym rozmachem. Jeśli chodzi o akcje ofensywne, no zdecydowanie musimy być bardziej skoncentrowani w obronie i myślę, że, że to jest zespół, który, który absolutnie w żadnym wypadku nie, nie powinien plasować się na tym miejscu, na którym się plasuje. No, kupa niefortunnych zdarzeń, bym tak to określił, bo, bo, no bo z całym szacunkiem do Wisły uważam, że to Garbarnia była dzisiaj zespołem zdecydowanie lepszym i powinna Garbarnia wygrać ten mecz, a przegrała go.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę panów o pytania.
Ja mam pytanie, Michał Kazinkowski do pana trenera Bukalskiego. Mówi pan, że przykro, że zawiedliście kibiców. Wiem, że wielu się wybiera do Niepołomic. To będzie taka kolejna okazja dla was. Nie martwi się pan, no bo mecz był na pewno bardzo trudny, męczący dla pańskich zawodników. Kolejny spotkanie za trzy dni, prawda? Wy też pewnie jeszcze wykartkowani teraz.
Tak, no musimy sprawdzić te kartki w tej chwili. Nie wiemy, jak będzie wyglądała sytuacja kartkowa.
No właśnie.
My dopiero będziemy to wszystko podsumowywać. Na pewno zawodnicy dali z siebie dużo. Tak jak powiedziałem zawodnikom dzisiaj w szatni, no to te rotacje będą i, no musimy, musieliśmy, musimy się przygotować na to, że żeby wszyscy zawodnicy byli w jakiejś optymalnej dyspozycji na, na kolejne spotkania. W związku z tym no, te rotacje muszą być teraz dwa razy co trzy dni.
Ale taktyka będzie zmieniona, bo pan mówi, że jest zadowolony z tego ofensywnej gry waszej dzisiaj, tak?
No, zadowolony jestem z ofensywnej gry, a jestem bardzo zniesmaczony grą defensywną, no i tyle. No. Natomiast no, musimy, no, musimy to poprawić, ten element, musimy nad nim pracować więcej jeszcze, no, musimy nabrać więcej pewności. To są dobrzy zawodnicy, którzy potrafią grać w piłkę zbyt nerwowo troszeczkę. No, chcieliśmy ten mecz, widzieliśmy, że jesteśmy zespołem lepszym, chcieliśmy bardzo strzelić bramkę, no i troszeczkę się otwieraliśmy i niestety
Czyli rozumiem, że teraz jest czas jakby na zbilansowanie, tak? Ja to tak rozumiem po drugim jeszcze.
myślę, że myślę, że no, no cóż, no, musimy, musimy zdobyć punkty w Niepołomicach.
No właśnie.
No, będziemy walczyć o wszystko, o, o życie, walczymy w każdym meczu o życie, o byt, pozostanie w lidze. Musimy wszędzie zdobywać, szukać punktów. No.
Jak, co z Koziołem było, bo tak zdrowo nie wygląda to tak grozi naprawdę.
No właśnie nie wyglądało to dobrze i z naszych relacji też nie wygląda to dobrze. Bardzo fajnie chłopak zaczął, fajnie grał, bardzo dobrze schodził. Utrzymywał nam piłkę w grze, no ale niestety przytrafiła mu się kontuzja. No, był w bardzo dobrej formie, no i to jest kolejny takie jakby, jakby, jakby jakiś, nie wiem, kamyczek do naszego ogródka. No, chłopak, który łapie świetną formę i strzela bramkę za bramką praktycznie, bo w drużynie rezerw strzelił w przedostatnim meczu trzy bramki, w ostatnim strzelił gola, u nas w meczu rezerw strzelił znowu dwie, czyli no chłopak w, ogrom, na, w ogromnym gazie, no i, i nagle czterdziesta piąta minuta, brakuje nam tego chłopaka. No. Piszczek, kolejna sytuacja, gdzie, gdzie w, już do przerwy zgłaszał jakieś bóle, bóle, po przerwie zgłosił jakieś bóle brzucha, no, zaraz po przerwie w zasadzie, no także no, <clears throat> jakieś, jakieś, nie wiem, czym spowodowane, ale miał bardzo silne bóle brzucha i, no i poprosił o zmianę, no nie, nie, nie dał rady wytrzymać i, no i nam się to jeszcze, jeszcze gorzej nam się to sypnęło, no i mieliśmy inny plan na ten mecz, nie, nie spodziewaliśmy się e, kontuzji w czterdziestej czwartej ani, ani zmiany środkowego obrońcy, no, w tym meczu, więc...
Ten maj jest szybki bardzo, prawda? Co, co trzy dni gracie praktycznie teraz, no więc...
Proszę? Tak, tak, ale myślę, że zespół jest przygotowany na to, żeby grać co trzy dni. Ja tutaj e, czasami tak się układa, że po prostu lepiej, nawet lepiej się gra co trzy dni, więc tutaj nie robiłbym z tego jakiegoś... To jest dopiero nasz drugi mecz, teraz mieliśmy trochę przerwy, no to doszliśmy cztery dni. Także myślę, że, że, że nie powinno być e, problemu.
Mam jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to ja pozwolę sobie zadać pytanie panu trenerowi Wisły Puławy. <laughs> Chciałem pana zapytać, czy zgadza się pan z oceną y, trenera Bukalskiego, że Garbarnia była lepszym zespołem w tym meczu i że y, to Garbarnia zasłużyła na zwycięstwo?
No, trudno, trudno mi ocenić, czy była zespołem lepszym. Na pewno grała bardziej ofensywnie, a wiadomo, że gra ofensywna ma to do siebie, że, że drużyna naraża się na kontrataki. My wiedzieliśmy, że Garbarnia będzie tak grała. Zostawiliśmy jej pole do gry, zostawiliśmy jej dużo miejsca. Zagęściliśmy środek pola, bo, bo stamtąd jest największe zagrożenie w każdym meczu. No i ta taktyka nam się sprawdzała. Myśmy stwarzali sytuację, a Garbarnia grała w piłkę, także y, ocenię ten mecz w ten sposób. Garbarnia y, więcej była przy piłce i, i no może y, grała faktycznie lepiej w tym meczu, ale my byliśmy zespołem mądrzejszym, który potrafił y, wykorzystać y, taką grę Garbarni, no i wygraliśmy dzięki temu ten mecz.
Bardzo dziękuję. Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo serdecznie panom dziękuję. Powodzenia w kolejnych meczach.